Po godzinie 9. Małgosia Kukuła, najnowsze tematy od Małgosi już teraz.
Zapraszam. Niezapowiedziany protest rolników w Warszawie. Na placu Zawiszy przez około pół godziny demonstrowało kilkudziesięciu przedstawicieli Agrounii. Trwa sprzątanie po proteście. Poważny wypadek w Biesnej, to w powiecie gorlickim w Małopolsce. Samochód osobowy zderzył się z autobusem. Siła uderzenia była tak silna, że osobówka została niemal kompletnie zmiażdżona. Strażacy musieli użyć sprzętu hydraulicznego, by uwolnić kierującą nią kobietę. Helikopterem została zabrana do szpitala. Wśród poszkodowanych jest trzech pasażerów autobusu. Gerald Birgfellner i jego pełnomocnik rozmawiali z austriackim ambasadorem. Spotkanie dotyczyło przesłuchań w prokuraturze w sprawie przygotowań do inwestycji spółki Srebrna. Biznesmen przekazał austriackim dyplomatom swoje spostrzeżenia co do 40 godzin przesłuchań w prokuraturze i ciągłego braku decyzji o wszczęciu śledztwa. Dziś Gerald Birgfellner ma zeznawać po raz szósty. Jak też chcę tak młodo wyglądać w wieku 84 lat.
Florence! To jest inspiracja, podziwiam, jest nadzieja. Mogę jeszcze zostać lekkoatletką.
Marta, od dzisiaj skaczesz o tyczce, skaczesz w dal <laughs> i rzucasz młotem.
Ja nie mówię nie. Ja się tyle razy zarzekałam, że czegoś nie zrobię, a później biegłam i biegłam i biegłam. Florence może być inspiracją, między innymi dla bohaterki filmu Całe Szczęście. Roma Gąsiorowska zagrała taką Lady Fit. Florence na pewno mogłaby być dla niej
Zaraz się przekonamy.
inspiracją. Będziemy rozmawiać i z Romą Gąsiorowską, czyli aktorką.
Soboty włącznie wiatr.
Kropeczka tutaj. Jesteśmy jak